E, witam bardzo serdecznie. Przed nami druga część naszej relacji, za nami część wstępna, przed nami trening rating, proszę Państwa, w ramach rekompensaty za wczorajszą naszą absencję podczas turnieju S J dwa, turnieju niedzielnego. jedenasta belka startowa, zaczniemy od skoczni trudnej, sto czterometrowej, pula. No i widzimy fatalny skok próbny, czterdzieści siedem metrów. Zaraz zobaczymy, na ile on nam wystarczy oczywiście. Czy w ogóle da nam jakieś dobre wrażenia, czy jednak niekoniecznie. Czy będziemy jednak narzekać tutaj na ten nasz, na ten skok nieudany, no nie ma co ukrywać, tutaj zdecydowana porażka. Za chwilę walczymy tutaj z internetem, żeby nam nic się nie, nie stało tutaj. Jak nas wyrzuci, no to nas wyrzuci, nic nie poradzimy na to, prawda? jedenasta belka startowa, rozmiar sto cztery metry. W konkursie niewiele lepiej niestety. Zaczynamy od skoczni, która nam nie idzie. Teraz też tylko sześćdziesiąt siedem metrów. Mamy drugie miejsce szczęśliwie, bo Jonas Petersen nie ustał skoku, więc będzie druga pozycja, no ale nie urządza nas ta, ta sytuacja oczywiście. No, nie ma co ukrywać, ona nas nie urządza. Dosłownie. Mamy drugie miejsce yy, i niewiele rokowań na to, żeby, żeby miejsce poprawić na pierwsze. Eee, oczywiście wszystko będzie możliwe w Sejwinowie, ale ten skok nieudany. No, aj, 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 aj. Nasze ostatnie problemy właśnie tego typu skoki. pięćdziesiąt dziewięć metrów. Nieudany ten skok, który odbija się na całokształcie tak naprawdę tutaj. Także tutaj niestety przegrywamy tą batalię na pewno. Nawet jak nam skok nie